Dzień dobry Państwu, Szczepan Jonko, tydzień w siedem minut. Wakacje, wakacje, wakacje. No w końcu im się należą, przepracowali lepiej, gorzej, a rok szkolny dzisiaj uzyskali świadectwa, certyfikaty, ocenę własnej pracy, bo nauka to jest swego rodzaju praca. A świadectwo jest jej oceną i bardzo często nagrodą. Ale nie martwmy się, mam nadzieję, że ci, którzy dostali troszkę słabszą laurkę, w przyszłym roku pójdą do przodu i będzie to jeszcze lepszy wynik niż w tym roku. Więc odpoczywajcie i cało szczęśliwie wracajcie z dowolnego wypoczynku. Bo się nie ma co czarować, nie wszystkich będzie stać na zagraniczne wypady, nie wszystkich będzie stać na wyjazd w góry, wielu z Was spędzi wakacje w domach, więc bez względu na to, gdzie, ważne, aby być zadowolonym i cało i szczęśliwie wrócić ponownie do szkoły pierwszego września. U nas też w samorządzie kończy się rok szkolny, jeśli można to tak nazwać, bo w najbliższą środę sesja absolutoryjna. To taki pewien rodzaj podsumowanie tego, co się działo w poprzednim roku. Ale należy tutaj jeszcze dodać pewnego rodzaju nowość, która się pojawiła od kilku lat, a to wotum zaufania. I to są dwie niezależne rzeczy. W wielkim skrócie absolutorium to cyferki i wykonanie budżetu, czyli dotyczy kasy, a wotum zaufania dotyczy osoby. Konkretnie pani burmistrz. I tutaj każdy z radnych będzie musiał, e, powinien dokonać oceny tego postępowania bez względu na część rachunkową, czyli absolutorium. Jaki będzie tego wynik, nie wiem. Na obiad poabsolutoryjny nie idę, a i mam nadzieję, że dyskusja będzie rzeczowa, merytoryczna, a wynik poznamy już w najbliższą środę. To jeśli chodzi o sesję absolutoryjną. Niektórzy już wakacje zaczęli, a nawet bym powiedział, że pierwszy wypad wakacyjny mają już za sobą. Słoneczna Grecja niektórym służyła, bo z pewnej radości wyznawano sobie prawie miłość. Piękne zdjęcia Krzysia i Piotra pod wielkim drzewem, no a zdjęcia z samolotu i ich opis powalił mnie na kolana. Dobrze, jak w pracy ludzie się lubią, szanują, a nawet przyjaźnią, chociaż to czasami przeszkadza, bo jak to zrypać przyjaciela. Ale skoro ktoś publicznie chce wyznawać takie uczucia, Wolny kraj, każdy może. Zobaczymy, czy uczucia przetrwają kampanię wyborczą i wybory samorządowe w przyszłym roku. Oby. Tego należy sobie życzyć. McDonald's otwarty? Tak, ja jeszcze nie byłem, ale podejrzewam, że nie jednego z rodziców z nas, a dzieciaki, wnuki, a zagonią na frytki, kole i Big Maca. Ja w zasadzie nie mam specjalnych obiekcji. Nie wiem, jak to się odbije na pozostałych punktach, gdzie do tej pory wpadało się na obiad, frytki i coś podobnego, ale ostatecznie, jak wspomniałem, wolny kraj. Jedni pojadą do McDonalda, drudzy pojadą na przykład do Zagłoby czy Bazyla. Ach, poszaleć czasami trzeba, a dzieciaki są w tym względzie bezwzględne. Tato, Big Mac i koniec. Więc niech jest. Jak jeszcze poprawią i wyjaśnią, jak się do tego McDonalda bezpiecznie dostać, będzie gicia i będziemy zadowoleni. Kilka miejsc pracy, hura. Prywatna inicjatywa, wstęga przecięta przez panią burmistrz. Brawo! Co tu jeszcze z sukcesów? W zasadzie niewiele. No Z I T podpisaliśmy, ten słynny Z I T. E, może i dobrze, że włodarze poszczególnych samorządów potrafią się ze sobą dogadać, a mają jakieś plany, które można wrzucić do jednej puszki i wspólnie omówić i załatwić większą kasę. Więc kolejny raz brawo, bo inicjatywa dobra i moim zdaniem będzie skuteczna. Co prawda na tym zdjęciu, które widziałem na Facebooku, jakoś dziwiło mnie obecność starosty z tyłu burmistrza i wiceburmistrza Karlina w dużej odległości na samym końcu pana starosty. Ale, ale zapomniałem, no Grecja, przecież przyjaźń, a przyjaźń przecież nie jedno ma imię. No i ostatnia, moim zdaniem, smutna wiadomość. A no będzie manufaktura. Odtrąbiono to na wszelkie możliwe sposoby. Będzie. Będą pierogi, będą inne duperele i będzie wydanych osiem milionów circa publicznych pieniędzy. Co się później z tym stanie? No mam nadzieję, że dożyję i zobaczę ten sukces w akcji. Czy czasami ktoś po roku działalności go nie kupi? No oczywiście na czele fundacji naczelna kucharka Rady Powiatu, pani Izabela, no, no to musi być dobrze. No bo jak PiS tego przypilnuje i, i radna, która zna się, jest wybitnym menedżerem i zna się na gotowaniu, no zna się jak prawie każda kobieta.
Ale to wtedy też mógłbym być takim prezesem fundacji. No nie mam, dobrze gotuję, nie mam nic przeciwko, a na liczeniu złotówek też się znam. Ale nie, nie, nie. Tam władza rozdaje funkcje i posady, więc nie martwmy się. Teraz tylko oczekujmy, że zakończy się to sukcesem. Tylko dla kogo? Nie wiem. Trzymajcie się zdrowo, szczęśliwych powrotów z wakacji, bo na okres wakacyjny chyba też trzeba będzie trochę stonować. U mnie w pracy żniwa, nadgodziny, a wysokie temperatury, ale jak tylko znajdę wolną chwilę, to postaram się do tej mojej kamerki i do Was pogadać. Trzymajcie się i widzimy się jeszcze w przyszłym tygodniu po sesji absolutoryjnej. Do zobaczenia.